Witajcie, witam wszystkich Państwa. Michał, niezwykłe rzeczy, które dotykają w Polsce katolików, dzieją się na naszych oczach. Tych, którzy znają księdza Michała Olszewskiego, którzy znają księdza Piotra Glasa. Ksiądz Piotr Glas akurat jest znany tutaj w Polsce, ale podlega pod Kościół brytyjski i tam też mieszka. Ale tą sytuacją, o którą najpierw wam opowiem, jest sytuacja księdza Michała. S, s, sytuacja jest bardzo, bardzo poważna. Informacje docierają właśnie teraz z godziny na godzinę, z minuty na minutę. Kolejne wywiady. Jest planowane posiedzenie w sprawie uwolnienia księdza Michała. Tak, pojawiły się kolejne informacje. Ksiądz Michał jest już ponad pół roku i wszyscy, widząc te informacje, które ksiądz mówił o, o tym, iż nie mógł się załatwić, iż nie mógł dostać wody, szklanki wody, iż świecono mu światłem w nocy, białym światłem. Mówiono, wiele mediów mówiło o torturach wobec księdza. Oprócz księdza są też w areszcie dwie urzędniczki, pani Urszula, pani Karolina. To wszystko bardzo niepokoi wiele osób, które interesują się tym tematem, których bardzo porusza los księdza Michała Olszewskiego. Jakie są nowe informacje? Informacje wstrząsające. Ksiądz właśnie powiedział: o Jezus Maria, ja tego już nie wytrzymam. Rozpłakał się. Powiedział o tym mecenas księdza, mecenas, mecenas Wąsowski. Chodzi tutaj o sprawę, iż ksiądz Michał i urzędniczki pani Urszula, pani Karolina będą możliwie, może, może będą wypuszczeni już w październiku na wolność, ale jak się okazuje, dwa dni przed tym możliwym wypuszczeniem księdza Michała oraz urzędniczek, dwudziestego drugiego października ksiądz, jak i pani Urszula i pani Karolina mają usłyszeć kolejne zarzuty. Więc wszystko to, co ksiądz powiedział, że już tego nie wytrzyma, iż, iż e, Naprawdę sytuacja jest dla księdza bardzo poważna, iż jak donoszą tutaj media, ksiądz bardzo możliwe, że trafi do szpitala. Prawnik obawia się o stan psychiczny księdza Michała. Obrona będzie wnioskować o przeniesienie go na szpitalny oddział więzienny. Prawnik księdza Michała, mecenas Wąsowski, mówi, iż ksiądz Michał jest w fatalnym stanie. Więc tak jak powiedziałem, dwa dni później, dwudziestego drugiego możliwe mm, będą, będą dwudziestego drugiego jest ksiądz wezwany, doprowadzenie księdza Michała oraz dwóch urzędniczek, pani Urszuli, pani Karoliny, do prokuratury. Mają on, oni wszyscy, cała trójka usłyszeć nowe zarzuty, a dwudziestego, na to wychodzi dwa dni później, czwartego będzie tutaj próba uwolnienia urzędniczek. Jak mówi mecenas Wąsowski, tak rzeczywiście się złożyło, że ksiądz zgłosił naszą rozmowę telefoniczną w służbie więziennej na wtorek pomiędzy czternastą a szesnastą. To połączenie e, połączyło się dość, dość się opóźniło, jak mówi mecenas Wąsowski. Ja nie mogę do niego dzwonić, bo tylko on może do mnie teraz czasem dwa razy w tygodniu zadzwonić i rzeczywiście byłem zaniepokojony, bo połączenie się opóźniało. Wtedy właśnie dostałem informację z prokuratury, że zapraszają mnie, panią Urszulę oraz panią Karolinę. Mecenas Wąsowski, jak mówi, jest też obrońcą pani Urszuli. Na dwudziestego drugiego października panią Urszulę na dziewiątą trzydzieści, a księdza Michała na dziesiątą. Do prokuratury krajowej cele, celem, celem zmiany księ-, dla księdza Michała zarzutów oraz pani Urszuli celem uzupełnienia i zmiany, powiedział adwokat, obrońca zarówno pani Urszuli, jak i księdza Michała Olszewskiego. Ksiądz odpowiedział: o Jezus Maria, ja już tego nie wytrzymam, i się rozpłakał. Eee, mówi tutaj mecenas Wąsowski, iż ksiądz też spodziewał się, mógł się spodziewać, jak mówi tutaj, taki, że taki trik jest już powtarzany któryś z kolei. Muszę powiedzieć wszystkim Państwu, że triki działają w ten sposób, że są już to reakcje mięśniowe, tak mówi tutaj e, Mecenas Wąsowski, działają w, w ten sposób, że tutaj to nie jest coś takiego, że można opanować ten stres psychicznie. Tego się spodziewaliśmy. To jest trochę tak, że jakby ktoś dostał palpitacji serca, mówi. Więc zaniepokoiłem się i zacząłem z nim rozmawiać, mówi mecenas Krzysztof Wąsowski. On jest silny, ale to jest już ponad pół roku, dodał. Takie strzały, jak wyraził się mecenas Wąsowski, czyli informacje, że jest możliwość uwolnienia księdza Michała, a kilka dni przed tą informacją, przed rozprawą o uwolnienie pojawiają się kolejne zarzuty. Są co, jak mówi dalej, są co dwa trzy miesiące. Dostajemy informację prokuratury, że już niby wszystko mają i że niby już wszystko pokazali, o co chcą oskarżyć księdza Michała, a ciągle jest coś nowego, tak powiedział mecenas Wąsowski. Jak mówi ksiądz Wąs-, mówi mecenas Wąsowski, oskarżyciele prowadzą, prowadzą cyniczną grę. E, obrona czyta to jako rozpaczliwy ruch prokuratury, która utwierdza obronę, że prokuratura nie ma nic w materiale dowodowym, a ten rozpaczliwy ruch ma spowodować, że sąd nie będzie w stanie ocenić w ciągu dwóch dni całości materiału dowodowego pod kątem tak zwanych nowych zarzutów. Co zatem będzie chciała prokuratura uzyskać, kontynuuje mecenas Wąsowski. No to, żeby sąd przedłużył jeszcze sprawę i pozwolił prokuraturze działać, bo powie ona w sądzie, że ma tyle jeszcze niespodziewanych nowych czynności, które wymagają tego, by ksiądz Olszewski i dwie urzędniczki byli dalej w areszcie. Do końca listopada, mówi prawnik. Zapowiedział, że obrona wystąpi z wnioskiem o skierowanie księdza Olszewskiego na oddział szpitalny. Więc słuchajcie, taka sytuacja. Jak mówi tutaj mecenas Wąsowski, podkreśla zły stan psychiczny księdza Michała. Mówi, że wykończą go psychicznie i on wpadnie w jakąś depresję. Będzie się, bardzo się boję o jego stan psychiczny po tym, co usłyszałem w jego podczas rozmowy telefonicznej. Jak mówi, o Jezus Maria, ksiądz Michał Olszewski, ja już tego nie wytrzymam. To, co słyszeliście, jest wstrząsające. A powiem wam jeszcze tutaj te informacje, o których mówiłem na wstępie. Ksiądz, ksiądz Piotr Glas. Czekamy na Informacje co do dalszej sytuacji. Kolejna rozprawa, taka rozprawa, która, jak mówił ksiądz Piotr Glas, będzie jednym ciurkiem, jest planowana na marzec, więc wtedy na pewno coś mm, będzie wiadomo w sprawie księdza Piotra Glasa. Ciężki czas dla polskiego duchowieństwa. Jak słyszycie, straszne informacje dopływają z tutaj więzienia, z, od mecenasa Wąsowskiego, który prowadzi, jest mecenasem zarówno księdza Michała Olszewskiego, jak i pani Urszuli. Poczekajmy na dalsze informacje. Jak powiedziałem, jest możliwość uwolnienia księdza Michała już w październiku, ale dwa dni wcześniej dostanie ksiądz Michał oraz urzędniczki pani Urszula oraz pani Karolina kolejne zarzuty. W takiej sytuacji, jak myślę, tutaj prosiła też kuria w sprawie księdza Piotra Glasa. Ja myślę tutaj też wiele osób to robi, trzeba się też modlić. Modlić o wsparcie, bo sami słyszeliście słowa księdza Michała, który mówi, że już tego nie wytrzyma. To tyle na dzisiaj. Ja was proszę o to, abyście wspierali kanał w funkcji wspierania, czy też w jakiejś innej możliwości na zrzutce na przykład. Wspierajcie, no i udostępniajcie te filmy. Do usłyszenia, lajkujcie, subskrybujcie kanał. W kontakcie do następnych informacji. Pozdrawiam wszystkich. Michał.